Cześć, witam się z Wami dzisiaj w kolejnym haulu z second handu. Wiem, że lubicie takie filmy i jeśli chciałybyście zobaczyć więcej takich filmów, jeśli to, co pokazuję, Wam się podoba, to oczywiście podlinkuję e, jakieś przykładowe filmy na dole. Zapraszam Was też na mojego niedawno em, założonego Instagrama, jeśli chciałybyście czasami zobaczyć, co u mnie słychać. Wszystko będzie oczywiście w opisie filmu. Jeśli słyszycie to wiercenie, to bardzo Was przepraszam, ale niestety jest remont i nic na to nie mogę poradzić. Mam nadzieję, że nie będzie tego <laughs> słychać tak e, bardzo. I przechodzę od razu do pokazywania, co by ten film nie był za długi, tylko żebyście po prostu mogły sobie zobaczyć, co można dostać na second handzie. I zacznę od rzeczy, której zapomniałam Wam pokazać w poprzednim haulu. I jest to taki ciepły, uroczy cardigan. Jest to sweter z C and A i to jest kremowy, jak widzicie tutaj z kieszonką, dłuższy taki sweter, bardzo gruby, bardzo fajnej jakości. I muszę Wam powiedzieć, że odkąd go kupiłam, bardzo dużo razy go już prałam i nosiłam. E, także, no, co tu dużo mówić, po prostu uwielbiam ten sweter. Zwykły, beżowy, taki kremowy, jasny kardigan, ale ja właśnie bardzo lubię takie kardigany. Wcześniej też taki miałam, też second handu. Już mi się zniszczył i chciałam sobie koniecznie taki nowy kupić. No i trafiłam. Ja za ten kardigan dałam szesnaście złotych, więc jak na second hand średnio, aczkolwiek i tak, yy, wiadomo, w sklepie kupiłabym go dużo drożej, a jest bardzo fajnej e, jakości. To jeszcze kupowałam u siebie w domu, a teraz pokażę Wam zakupy z second handu, które ostatnio odkryłam i na pewno <laughs> będę do niego częściej chodzić. Zacznę od takiej rzeczy, którą ja sobie kupiłam e, za pierwszym razem, jak tam byłam i weszłam tam z nudów, poczekałam na Adama, Adam miał po mnie przyjechać samochodem i po prostu wzięłam to bez mierzenia. Pewnie się nie każdemu spodoba, to jest taka spódnica maxi, która sobie poczeka do lata. Ona jest w ogóle troszkę chyba na mnie jednak za duża, ale to nie jest duży problem ją zwęzić. Na gumce, nie wiem w ogóle, co to jest to, co tutaj wystaje, będę musiała to poobcinać. To są jakieś metki. To jest w ogóle rozmiar czterdzieści sześć. Ja noszę eskę, <laughs> aczkolwiek zobaczcie. Maxi. E, bardzo, bardzo, bardzo lubię takie spódnice nosić, więc wydaje mi się, że ona świetnie będzie wyglądała, e, jak sobie właśnie obetnę te metki u góry, ale jak ją zakładam e, właśnie, to jej tego nie widać, a ona się bardzo, bardzo fajnie prezentuje. Ona pod spodem ma podszewkę, co moim zdaniem nie jest mm, konieczne, bo ona przez to jest ciężka i nie wiem, jak ona się sprawdzi w upały, ale z drugiej strony, jeśli wytnę tą podszewkę, to pewnie będzie prześwitywać, więc chyba nie będę tego wycinać. Ja to kupiłam w dniu promocji za pięć złotych, więc to jest ta spódnica. I teraz Wam pokażę zakupy z tego second handu. Kiedy już poszłam tam na spokojnie, to był dzień dostawy, a w dzień dostawy jest wszystko po sześć złotych, także szaleństwo. I pierwsza rzecz to jest e, mój ukochany ostatnio sweter i to jest sweter w takim kolorze, no musicie przyznać, że jest cudowny, to jest taka soczysta zieleń i to jest golf. Ja za golfami nie przepadam, ale ostatnio się przełamałam. Nie przeszkadza mi to tak bardzo, że to jest golf.
E, I zobaczcie, tak wygląda tutaj. To jest M K, więc on wydaje się taki troszkę większy, ale ja go już nosiłam i nie przeszkadza mi to, nawet miałam go w jednym filmie. Przepraszam Was za włosy, ale mm, przed okresem niedysponowania moje włosy zawsze się źle układają i to jest właśnie ten dzień, więc wybaczcie. <laughs> W każdym razie właśnie bardzo, bardzo lubię ten golf. Jest ciepły. Niestety nie mogę powiedzieć, skąd on jest, bo on ma wyciętą metkę. W zasadzie to nie wiem, skąd ja wiem, że to jest M K. Chyba sobie to uroiłam, ale faktycznie widać, że to jest przynajmniej rozmiar za duży, ale stwierdziłam, że taki zimowy sweter to nie przeszkadza. W zasadzie to bardzo fajnie wygląda do ciemnych jeansów i ten kolor jest cudowny. Także za sześć złotych to jest pierwsza rzecz. Dalej kupiłam sobie spódnicę ołówkową do pracy. Ja bardzo lubię ołówkowe spódnice i sukienki. Podlinkuję Wam film ze sprzątaniem mojej szafy, jeśli chodzi o spódnice i sukienki. I tutaj właśnie taka zwykła szara, szara z jakiejś firmy Nixon. I tutaj wygląda na beżową, ale ona jest jasno-szara, taka popielata. Elegancka, taka niezbyt opinająca, właśnie do pracy idealna, bardzo fajny materiał. Z tyłu ma na pupie takie kiszonki dwie i za sześć złotych też ją kupiłam. No wiecie, nic specjalnego, ale jeśli pracujecie tak, że macie taki dress code, że musicie być elegancko ubrane, no to takie rzeczy są na wagę złota. Dalej dorwałam z Zary taki blazer. Ja mówię na to blazer, ale nie wiem, jak to określić. To jest taki płaszczyk, no taki blazer i on jest właśnie z Zary. Um, chciałam powiedzieć z jakiej kolekcji, ale nie piszę, więc nieważne. I on jest jasny, taki bardzo jasno-beżowy. Tutaj ma takie jakby jasno-brązowe jeszcze przeszycia. Z kieszonkami. Tak wygląda. Z tyłu zwykły, nic specjalnego. To jest S K, tak, to jest S K. Bardzo fajnie wygląda i to też mi się przydaje w pracy, jeśli chcę coś na siebie zarzucić, ale nie chcę, żeby to była marynarka, żeby to nie było takie sztywne, to wtedy mi się ten blazer bardzo fajnie sprawdza i bardzo, bardzo go lubię też. Powiem Wam szczerze, że wygląda jak nowy, a jak go kupowałam, to mm, dobrze wyglądał, bo inaczej bym go nie wzięła, ale jednak tutaj e, po porządnym wymoczeniu on jeszcze tak, wiecie, wybielał, także za sześć złotych też coś takiego, myślę, że bardzo fajna rzecz. E, I dalej dwie rzeczy, które pewnie się nie wszystkim spodobają, e, ale jakoś mnie zauroczyły. I pierwsza to jest taka bardzo oldschoolowa apaszka, coś takiego. E, ja nawet kojarzę, że chyba miałam kiedyś taką w domu. One naprawdę, wiecie, to jest taka stylizowana na starą. Tutaj ma panterkę i granat. E, ona jest dosyć spora, ona jest w taki O, pokażę Wam w taki trójkąt. Natomiast ja myślę, że można ją spokojnie tak sobie zrolować yy, i czy to pod szyję, jako coś takiego lekkiego, może teraz nie, bo brzydko ją zrolowałam, ale to wiecie, tak na szybko. Czy to do torebki przewiązać, czy na włosy też. Mi się wydaje, że te kolory są bardzo fajne i bardzo by mi pasowały. I zapłaciłam za nią sześć złotych, ale powiem Wam, że jakoś mnie ten wzór właśnie urzekł. Sama tak w sobie to może nie, ale właśnie z jakimś dodatkiem to będzie bardzo, bardzo fajne. I druga rzecz, która też... Dajcie znać, <laughs> co o tej rzeczy myślicie, czy Wam się podoba, czy nie. Ponieważ to jest torebka prawdopodobnie bardzo, bardzo stara i to jest też taka rzecz, która większości osób się pewnie nie będzie podobać. Ja z reguły też nie lubię takich torebek, ale jakoś mnie naprawdę urzekła. To jest taka typowa, brzydka, piękna torebka. I uwaga, wygląda tak, listonoszka i ona jest włoska i ona jest ze skóry. E, nie wiem, czy znacie firmę, ale to jest coś takiego. Pasek jest w stanie idealnym, bo ja zawsze patrzę po pasku, w jakim stanie jest torebka i uważam, wiecie, sama w sobie może się nie wydawać atrakcyjna, ale ja zobaczyłam ją w mojej głowie, jak ona wygląda z białą sukienką i z tą apaszką w lecie, z jakimiś sandałkami i stwierdziłam, że będzie cudowna. Więc wzięłam. E, w ogóle nie jest zniszczona, a no na pewno jest stara. Nie otworzę jej teraz, bo wiecie co, ona się bardzo ciężko otwiera, a ja zapomniałam, jak to się robi w tym momencie, bo tu jest... No mniejsza o to, w każdym razie wygląda na starą w środku też. Ale podszewka jest cała, także za sześć złotych wzięłam też tą torebkę, dajcie znać, co o niej myślicie. I ostatnia rzecz z tych zakupów i przejdziemy do kolejnych, to są spodenki z H i M-u i to są bardzo zwykłe shorty różowe w stanie idealnym i ja je wzięłam dlatego, że ja po domu lubię wchodzić w takich spodenkach. Ja w nich nie będę wychodziła, ale po domu mi się przydadzą. To jest chyba M K, ale takie spodenki mogą być ciut za duże, nic się nie, nie stanie. Także coś takiego. I teraz Wam pokażę e, rzeczy, które sobie kupiłam, kiedy poszłam na zakupy z Adamem na wyprzedaż i Adam sobie wziął całą siatę ciuchów, a ja wzięłam tylko dwie rzeczy. No, czasem tak bywa. E, I kupiłam sobie taką bluzkę z Vero Mody w rozmiarze S. Jest przeurocza, tutaj e, ma taką falbankę, tylko zastanawiam się, bo ja bardzo nie lubię prześwitujących rzeczy, ona jest prześwitująca, więc zastanawiam się jeszcze, czy ja będę do niej podkoszulkę zakładała, ale chyba nie, to też mi się za bardzo nie podoba. Może w sumie z białym stanikiem nie będzie tak źle wyglądała. Wydaje mi się, że do spódniczki na lato, czy do właśnie do maxi dress będzie wyglądała przepięknie i nie pamiętam, ile za nią dałam, ale to był dzień wyprzedaży, więc może jakieś trzy cztery złote, coś takiego, pewnie nie więcej. I dalej kolejna rzecz to będą dwie pary spodenek do spania. Ja ostatnio mam świra na punkcie piżam, I kupuję sobie piżamy, jak widzę jakąś fajną na wyprzedaży, albo właśnie jak widzę w second handzie. I dużo skupuję samych dołów, dlatego że ja mam jakoś bardzo dużo t-shirtów, a ja nie noszę t-shirtów, więc nie wiem w sumie skąd one się wzięły. Pewnie właśnie w second handzie kupowałam, jak widziałam jakiś fajny, ale ym, ja wiecie, nie lubię się ubierać w t-shirty, mój styl to jest właśnie raczej taki styl, jak mam teraz, więc te t-shirty, które jak, jakoś nabyłam i które <laughs> mam, e, po prostu wykorzystuję do spania i do tego dokupu-, dokupuję fajne doły. Ja lubię spać w bawełnianych rzeczach. E, mam też parę takich ładniejszych piżam z, typu z jedwabiu, na przykład kiedyś mi się trafiła piżama w second handzie, ale moje ulubione to są właśnie takie. I to, to jest piżamka... Mm, zawsze zapominam, jaka to firma. Love to Lingerie, ale co to za firma, to nie wiem. W każdym razie to jest piżamka w kaktusy, <laughs> więc coś, co uwielbiam. I tutaj ma takie urocze, um, uroczą falbankę na dole i zapłaciłam też za te spodenki dwa złote. Także jakaś biała koszulka do tego i będzie bardzo fajnie wyglądać. I druga rzecz to jest, to jest, słuchajcie, dół taki uroczy w kwiatuszki z koronką. I to zapomniałam Wam też pokazać w poprzednim haulu. Ja za to zapłaciłam złotych pięćdziesiąt czy coś takiego, bo jest taki jeden second hand, w którym jest minus siedemdziesiąt procent w tam w ostatni dzień i to akurat tak wyszło. Więc ja już spałam w tych spodenkach mnóstwo razy, mnóstwo razy je prałam. Nie wiem, co to za firma. Kimchi? Kimchi Blue, więc może znacie, ale muszę przyznać, że świetna jakość. Tutaj mają gumeczkę i są też prześliczne, przeurocze, prawda? To wszystko, jeśli chodzi o moje zakupy z second handu. E, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie e, i oczywiście pamiętajcie o kciukach w górę.